This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket.
Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym vlogmasie. Jest to już szósty vlogmas, co oznacza Mikołajki. I dzisiaj jest specjalny odcinek o tyle, że uwaga, Quevedo zadecyduje o naszych prezentach mikołajkowych, a dokładnie moim i Kacpra będzie wybierał, za jaką kwotę robimy prezent oraz z jakim motywem przewodnim, czy to będzie coś modowego, urodowego, czy coś związanego ze zdrowiem, także jestem bardzo ciekawa, co wybierze. I co jeszcze chcę Wam powiedzieć, że będę na Kawaliadzie, bo dużo pytań gdzieś tam się o to pojawia, będę na pewno w piątek i sobotę. Co do niedzieli jeszcze dam Wam informację, czwartek niestety odpada. No i Was zapraszam serdecznie, macie taką rozpiskę na Instagramie, gdzie dokładnie będę, w jakie dni, w jakich godzinach, na jakich stoiskach, także sprawdzajcie koniecznie na Instagramie. A teraz lecimy ogarniać konia. Plan jest taki, że ogólnie zaczniemy od lonży, żeby trochę spuścił energię, a potem będziemy brać wiaderka, 3, nakleimy nasze naklejki z kwotami, do każdego wiaderka damy sieczkę, no i sprawdzimy, które wiaderko, którą sieczkę wybierze Quevedo. I potem trzeba jechać do centrum handlowego, kupić dany prezent, będziemy prezentować go, ja Kacprowi, on mi, no i o wszystkim się przekonamy, jak ten dzisiejszy mikołajkowy dzień się zacznie i skończy. I w ogóle mam też kalendarz adwentowy, ten mój główny, dzisiaj zabrałam ze sobą szóstkę, także otworzymy, ale myślę, że to już po prostu zrobimy z Quevedo, więc do dzieła. I w ogóle jeszcze dodam, że dzisiaj Olga, tutaj proszę bardzo.
To ja. O, tu nie widać.
O, widać.
Dobry.
Dzisiaj Olga jest operatorem, więc bardzo Ci dziękuję, że jesteś ze mną i będziesz mi tutaj pomagać. I teraz do dzieła.
Tak jest.
3 wiaderka przygotowane, umyte. Także teraz trzeba będzie nakleić naklejki i zobaczymy, co Quevedo wybierze. W ogóle specjalnie nie brałam tego wiaderka od Meszu, bo wiem, że na pewno by poszedł do niego, bo go po prostu kojarzy z dobrocią. Czyli takie 3 inne losowe wiaderka. Okej, Olga, ty decydujesz, które ma być 50 zł. Które wiaderko?
Czarne.
Czarne. Dobra.
Tak.
Naklejamy. Profeska.
Mhm.
Dobra, które będzie 150?
Zielone.
Zielone. Ty, swoje wiaderko najbogatsze.
<laughs> A jak?
Dobrze, dobrze.
I teraz 5 stów. Zobaczymy, czy Mikołaj w tym roku będzie bogaty. Mamy 5 stów. I myślę, że w ogóle za jednym razem możemy zrobić w sumie...
Że na drugą stronę te następne, no.
Tak, to będzie prostsze. Dobra. To modowy który?
Zielony.
Zielony.
Ta.
Ty. Gotowe? Będzie tak? Tak, 150.
Jest git.
Jest git. Uroda?
Czarny.
Czarny. Gorzej jak będzie za każdym razem podchodzić do tego samego wiaderka.
No, to tak.
Będziemy mieszać mu może po prostu.
No tak, no trzeba zmieniać miejsce.
No pięknie. Czyli zdrowie mamy na tutaj 500 zł.
Tak jest.
Pudełka gotowe, także wyciągam Quevedo, ogarniam go na lonżę i otworzymy zaraz też prezent adwentowy dla mnie. I to jest takie fajne, bo nawet jak ten prezent będzie, nie wiem, 50 zł zdrowie, to i tak dzisiaj jeszcze mam z kalendarza adwentowego, więc na pewno nie będę poszkodowana.
Quevedo. Ale wściekły. Cześć.
Przynęta dla Quevedo to będzie po garstce sieczki do każdego. O. Żeby nie było, podobna ilość. Także mam nadzieję, że jest równo. Wezmę jeszcze jedną miarkę na drugą rundę po prostu. Dobra, otwieramy szóstkę. Quevedo w ogóle jest zachwycony tym prezentem. Bardzo go interesuje. Tutaj macie dla potwierdzenia szósteczka, nie Quevedo? Szósteczka? Szósteczka. Okej, otwieramy. Uuu, hu, hu, chyba mamy tutaj coś do ubrania, moi drodzy. Czekajcie, bo Asia tutaj chce... Bluza? Ale sztos! Ej, mega ładna, co? Aż szkoda na konie w sumie. Mamy tutaj bluzę Pikera, czyli to na pewno jest od GNL-a, za co bardzo dziękuję. No jest po prostu niesamowita. Będę nosić. Nie wiem, czy na konie, bo jest taka piękna, ale Quevedo też się bardzo podoba. Pamiętajcie, że na Tumisia macie zniżkę do GNL-a i bardzo dziękuję. Super mikołajkowy prezent. Więc można powiedzieć, że modowy prezent mam już z głowy, ale zobaczymy, co wybierze mi Quevedo. <laughs> Myślę, że może być to 50 zł.
Mhm.
Zły, ale rusza się ładnie.
Mhm. Jakaś równowaga musi być.
Dobra, rozpoczynamy i pierwszy prezent będzie wybierany dla mnie. Mam nadzieję, że Quevedo nie ucieknie, tylko pójdzie do wiaderka.
A za mamą idzie.
Aha.
Widzisz, jaki wychowany?
Wiaderka.
O!
Które? Dla mnie.
O!
Dziękuję!
Ale nie zjadł z niego!
Ej, ale to wysypał!
Zjadł z zielonego!
Ale wysypał! Dobra, czekaj, wybierz wszystko. Dobra, teraz będzie dla Kacpra. Dla mnie jest 500. Jakby wybrał pierwsze...
Dobra, ty już się nie tłumacz. Musiałam troszeczkę dosypać do wiaderka 150 zł, ponieważ Quevedo zjadł wszystko.
Teraz wybieramy dla Kacpra kwotę i tam, gdzie podejdzie, tam się liczy.
Czyli nie musi zjeść.
Nie za mną.
Musi dotknąć danego wiaderka jako pierwsze. I uwaga!
150! Dobra, znaczy ja się nie cieszę, bo najchętniej to bym też kupiła Kacprowi duży prezent.
No już nie gadaj.
Wybieramy temat mojego prezentu. Także spuszczam. I to dla mnie oczywiście teraz. Ja zostanę. No idź, idź, idź. Patrz, jaki kochany. Mój misiaczek, idź. Wybierz coś mamusi dobrego. No idź. Żeby nie było, że idziemy jego w którąś stronę. Uroda! Dobra, jest okej. Jest.
Serwis do spraw sprawiedliwości. Dosypiemy jeszcze trochę tu. A już wszędzie dosypiemy. A to najwięcej.
Dobra, teraz dla Kacpra temat prezentu.
Przebiegnij właśnie.
Uwaga. Zdrowie! Dobra! Ej, ale jakby już jedz sobie. Wydaje mi się, że w sumie to idealnie wybrał, bo zdrowie, Kacper, wiecie, siłka i te sprawy. U mnie uroda. Co prawda kwota u Kacpra jest trochę mniejsza. Trochę, prawie 3 razy mniejsza. Ale no nic nie szkodzi, na pewno kupimy dla siebie super prezenty. Także dalsza część filmu to będzie kupowanie prezentów oraz pokazywanie sobie nawzajem. I piszę już do Kacpra, że ma kupić za 500 zł urodowy prezent. Quevedo w zamian za to, że się spisał przy wiaderkach oraz oczywiście z Mikołajek dostaje taki dopalony meszyk marcheweczkami, które uwielbia, także też będzie miał miłą niespodziankę. Tak jak Wam wspominałam we wczorajszym vlogu w stajennej rutynie, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to zachęcam serdecznie. Zaczęłam myć pudełka i uwaga, już mam 7 umytych, także jest to już prawie połowa z tego, co mi się wydaje, bo mam ile? 3 razy 4, 12. Tak, no to ponad odrobinę połowa. Matematyka. Kłewcio już zajada swój meszyk mikołajkowy. Pyszny. No pyszny marcheweczka. Ekstra. <laughs> Powiem Wam, że dzisiaj mam taki wyścig z czasem. Jest już 10:00. Ja muszę jeszcze ogarnąć grudę Quevedo, jechać do centrum handlowego, zmontować tego vloga, skonsultować się z Kacprem odnośnie naszego wyboru prezentów, skonsultować, pokazać sobie prezenty. Także dzisiaj po prostu nagrywam, od razu wstawiam, montuję. Naprawdę dużo się dzisiaj będzie działo. Teraz dopiero zobaczyłam, co ja mam z czapką. Także to pokazuje, że naprawdę się dzisiaj dużo dzieje i nie ma czasu na nic. I w ogóle zauważcie, jak ładnie się wszystko trzyma na boksie Quevedo. Jestem w ciężkim szoku, a szczególnie, że to się trzyma, bo na to w stajenni i tak panowie kładą derkę, więc że to tak wygląda, to jest po prostu jakiś cud. Świąteczny boksik Quevedo. Quevedo, piękny ty mój. Teraz na myjce ma namaczane nóżki, ale wyglądasz normalnie jak gwiazda. <laughs> Pozdrów wszystkich. Pozdrawiam. Jestem już w galerii, także lecę wybierać prezent dla Kacpra i chyba będę się trzymała takiej myśli, że sport to zdrowie, <laughs> więc zobaczymy, co uda mi się znaleźć za 150 zł. Chciałam Kacprowi kupić rękawiczki takie zimowe na snowboard, bo teraz kompletujemy cały sprzęt, ale są one takie drogie. Myślałam, że za 150 zł coś znajdę, a tutaj za 300 są, za 250. Teraz żałuję, że nie mam 500 zł budżetu, bo byśmy mogli je kupić, ale tak to trochę nie wypał. Jeszcze przed spotkaniem z Kacprem, na kamerkach w ogóle, bo on jest w Katowicach. Dzień dobry. Otwieram słodkie kalendarze znowu. Tutaj proszę bardzo, szóstka. O, jest tutaj.
Szóstka dla Kacpra. Myślałam, że na Mikołajki bardziej się postara. Ten kalendarz, ale na razie rewelacji nie ma. No i szóstkę mamy też małą Choco Bones. No jakby te kalendarze bez szału, powiem szczerze, ale fajnie, że zawsze coś słodkiego. O, dwa w sumie podobne całkiem cuksy. Dobra, kochani, rozpoczynamy wręczanie prezentów. Jest to bardzo niestandardowe, bo jak widzicie, Kacper jest na kamerce w centrum handlowym, ja jestem w domu, w mieszkaniu. No i chciałam się w ogóle Ciebie zapytać na początku, jak myślisz, jaką kwotę wybrał Ci Quevedo?
10 tysięcy.
No dawaj!
No nie wiem, 100 zł.
Było do wyboru 150, 500 albo 50.
5 dych. Na 100% wybrałem 5 dych.
A jaka tematyka? Uroda, moda czy zdrowie? Co strzelasz?
Moda.
No dobra. To co? Ja pierwsza czy ty?
Ale to odpowiedz, czy dobrze zgadłem.
Nie.
No to ty pierwsza dawaj, no.
No dobra. To jest mój prezent, widzisz?
No, widzę, widzę.
Okej. Więc teraz otwieram go i masz tutaj.
No. No.
Już Ci pokazuję, bo pewnie nie widać za bardzo. Masz tutaj kochaniutki jako główny prezent. Widzisz, co to?
Bielizna.
Tak, jest to komplet termicznej bielizny. I w ogóle kupiłam Ci to ze względu na to, że na ostatnim wyjeździe zgubiłeś swoją, w sensie nie wiadomo gdzie jest. Także masz komplet termicznej, do minus 15 powinna idealnie działać.
Dobra.
Tak mi pan powiedział w sklepie, także ufam mu.
Testuję to. Nagramy oficjalny test. Na minus 15 wyjdę tylko w tej termobieliźnie na zewnątrz.
Dobra. I w ogóle z ciekawostek Ci powiem, że ona kosztowała 190 zł. I ja do tego pana mówię, niech pan mi da jakąś zniżkę, mam budżet 150 zł. A on, wiesz co, ja nie mogę, ale mamy taki myk, że jak sprawdzisz na stronie, że jest na jakiejś przecenie, na ich stronie, to ja mogę ci zrobić taką cenę, jak jest na stronie. I czaisz, że była zniżka na 137?
No to kurde, łowca okazji. No to nie, to ja ci od razu powiem, że u mnie nie było rabatów.
Czyli masz przekroczony budżet?
Nie, nieznacznie, nieznacznie.
Dobra, ale to nie koniec, kochany, bo jeszcze mi zostało ile? 12 zł, tak mniej więcej budżetu. I proszę bardzo.
Co to jest? To są jogurty?
<laughs> Kupiłam Ci białkowe produkty, no, jogurty, puddingi. Stwierdziłam, że muszę wykorzystać na całego budżet, a wiem, że lubisz wszelkie skyry, puddingi, także masz jeszcze dwa puddingi białkowe.
Ja wiem, że nie byłem tak w 100% grzeczny w tym roku, ale bez przesady. Jaki temat przewodni?
Zdrowie!
Bo to, żebyś nie przeziębił się, żebyś był zdrowy. Ha? I też sport to zdrowie, a to będzie na snowboard. Wszystko tutaj jest przemyślane. No a to może nie jest super zdrowe, bo się nie znam na takich makro i w ogóle, ale ma dużo białka.
No nie, no cudny jest ten prezent z tą bielizną, ten z jogurtami ewidentnie nietrafiony, ale zjem je na pewno ze smakiem.
No jak to?
Jest on o tak zapakowany, nie będę pokazywał z drugiej strony.
Wow.
Uwaga, dostałem gratis. Dostałem jednego gratisa.
Sephora! Co to jest, ręcznik?
To jest taka torba, ale można jej użyć jako ręcznik. Można ją również użyć jako bardzo mały koc. Numero dos to jest to. I teraz tak, na moje usprawiedliwienie od razu powiem, że tu miałem doradcę i moim doradcą była pani z Sephory. Zapytała mnie, czy ty masz proste czy kręcone włosy. Powiedziałem, że proste i dała mi coś do naprostowywania włosów.
Mhm.
I mówię, że po co prostować coś, co jest proste? A ona mówi, nie, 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 to tak musi działać. Więc kupiłem ci coś do prostowania włosów i jakiś olejek.
Serio zapłaciłeś za to 500?
<laughs> No, powiem tak, nie, bo to nie koniec.
To dobrze.
Dalej mamy to. Więc to jest jedno.
Ej, to jest te od Rare Beauty? Możesz mówić o firmach, a nie nazwie też.
Tak.
A, to wiem, co to jest.
A ja nie wiem, jak się nazywa firma.
Ej, to jest mega fajne.
A, jest rzeczywiście napisane.
Kiedyś to miałam. To jeżeli to jest to, co kiedyś miałam z Rare Beauty, to to jest mega fajne i polecam wam wszystkim. To jest chyba... Nie wiem, czy to jest to.
A to jest w tym, w płynie takie na policzki.
A, to jest coś innego. Róż! A jaki kolor wziąłeś?
Hope.
Ej, mega, dwa produkty z Rare Beauty, to jest naprawdę mega dobry prezent. Dzięki wielkie.
Uciekam, coś zjeść, szukać wyjścia i co? Pozdro widzowie. I mam nadzieję, że trafiłem z czymś. To było mega trudne zadanie. To był najtrudniejszy challenge na tym kanale, dla mnie.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać, jak poradziliśmy sobie z challenge'em od Quevedo, żeby kupić prezenty. Ja o wartości 150 zł i z tematyką zdrowie, Kacper 500 zł z tematyką uroda. Ja jestem bardzo zadowolona i wszystkim życzę miłych Mikołajek. Buziaki, papa, widzimy się w kolejnym vlogmasie.